Siemanko, witam na kwadratowych modyfikacjach. Dzisiaj jestem sam. W pierwszym odcinku tak sobie pomyślałem, że sam sobie to nagram, bo... A jutro pewnie będzie odcinek z tego. Chciałem nagrać GunGame'a i tak wchodzę na MySG. O, nie działa. Tak samo chodziłem po cave'ie. O, nie nagrywało się. I się bardzo wkurzyłem i... Uff, dobra, i... Chyba sobie coś zenchantujemy, chyba mieczyk, no jak tak myślę, że miecz, tak, chyba sobie mieczyk zenchantuję, ale to później. Zrobiłem sobie koksa, znalazłem płyty, zbierałem drewno i tyle, a tu nie ma nagrywania. Chciałam, żeby Fire Aspect na ten miecz mi weszło. Nie mamy jedzonka chyba prawie w ogóle. Bida, nie ma piecyka. Czemu ja tak głupio się... No nie, no nie wierzę w siebie. O, tak będzie lepiej. No nie, nie. Ej, ale mam lagi trochę. I tak patrzę, te krowy już zeskoczyły, no. Ale i tak zeskoczyły, jak je będę bił. A nie, wow. No i co się gapisz? Mądziu mały. Dobra. Dzisiaj sobie poeksplorujemy mapkę. Trochę. Kurczak, pewnie się o kaktusa zrobi. Nie, ten biom jest nudny. Idziemy sobie w dżunglę się zapuścić. Ale... <clears throat> O, gdzie uciekasz, krowo? Dobra. Nic nie wydropiła, a to... Suka. O, nie, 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 nie. Nie wiem, piszcie w komentarzach, czy jak ktoś chce zostać dodany, niech pisze po prostu w komentarzu. Yy, tylko musi po prostu chcieć nagrywać filmiki, mieć Skype'a i w ogóle.
Nie TeamSpeaki, nie nic takiego, tylko Skype'a najlepiej, żebym miał. Jeśli nie ma, to niech sobie założy i wtedy możemy coś nagrać. Wiek tu nie ma zbytnio znaczenia, no znaczy... Nie, no jest ograniczenie wiekowe, że tak powiem. Tak do dwanaście trzynaście lat musi mieć minimum ktoś, żeby wbić na tego serwa. Bo, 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 bo stwierdziliśmy z administratorem, że to jest serwer nasz i to jest dla nas fajnych. Nie no dobra, nie jesteśmy fajni. <laughs> Ale mówię, jest bardzo dużo miejsc dla wszystkich, bo tylko jak ktoś wbija, to niech się nie napala, że dostanie O P i w ogóle. Tylko tak będzie se grał i będzie to nagrywał i będzie wstawiał na YouTube i w ogóle. Yy, dzisiaj taki trochę bardziej ogarnięty odcinek. Taki jak, znaczy nie taki jak poprzedni, nudny i w ogóle. Ani nic. Ale mam lagi, o Jezu. Dobra. Zrobimy se dzień, bo... No. Szykuję tutaj coś fajnego dla was, bo zbierałem drewno. Mówiłem to tak jakby na początku nagrywania, co i tak się nie nagrało, ale to szczegół. No jakie lagi są? E, czemu ja tu... A, tu są liany. W ogóle przed chwilą wywaliło serwer, musiałem tam naprawiać lekko trochę. I w ogóle. Ale naprawiło się. Pomogłem trochę. Dobra, to jeszcze pójdziemy sobie na home. Zrobimy taką małą hodowlę. O, tak. Będzie na ciastka. Na ciasta. Sorry. Tu sobie miałem dużo żelaza, tak mi niepotrzebne. Zrobiłem sobie całego seta, klatę jeszcze diaksową i w ogóle. Kowadła zapomniałem zrobić. To sobie zrobiłem automatyczną przepalarkę. O, ile już złota. Uuu, grubo, grubo. Muszę powiedzieć. Ale najgorsze, że jabłek nie mam.
Niestety. Tutaj <laughs> super kolejka. Można tak patrzeć. Nie no dobra, żartowałem. Super przejście i taki trolling, bo tutaj możesz wpaść i już nie wyjdziesz. Czy jak to się... Co, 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 jak, co, gdzie, jak, co? No nie mogę trafić w dziurkę iks de. To się rozwaliło. Nie, to się rozwaliło. O, nie mam stąd, no nie, nie mam stone bricków na tą brzydką dziurkę. Taka brzydka dziura. Tu się wchodzi, się zamykać będzie. Inaczej tam będzie coś fajnego. Może coś zenchantujemy na siódmy level, bo i, i tak zaraz pewnie dednę. A czwarty nie. Nie chcemy czwartego. O, chcemy siódmy. No nie, no serio. Knockback to najgorsze, co może być w walce. Moim zdaniem. Nie lubię knockbacka. Jeśli znacie jakieś fajne teksturpaki, to proszę podsyłajcie, bo nie mam... No Fightful, ale wolałbym, żeby jakaś teksturka na E Q była i w ogóle. Taką jak niektórzy mają fajne teksturki, no ale po co podadzą link do teksturpaka? No po co? No po co podawać? Ja mogę podać do Faithfula, ale chyba wszyscy wiedzą, co to jest za teksturpak, więc... <clears throat> Dobra, i to chyba był koń-, yy, koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że jutro zrobimy coś z Paranormą albo z nowym graczem, czyli z Gumibalem. Dzisiaj z nim miałem nagrywać, no i nie nagrało się nic. A on musiał już i kończyć, więc no nie, nie mam miejsca, żeby zdjąć budki na rapatyku. No więc to już byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Lajkować, subskrybować, yy, unlajki niemile widziane, lajki mile widziane, subskrypcje najbardziej mile widziane i dziękuję, no i cześć!